Device.
Deep Dive.
Cześć Artur, ja nazywam się Maciej Nowak. Dzisiaj tutaj się wydarzy pierwsza tego typu w Polsce konferencja Cybersecurity. W story fabularnym będziemy pokazywać hakowanie motocykla.
Myślisz, że nauczycie bezpiecznego hakowania motocykli?
Mamy cel edukacyjny, chcemy pokazywać, co my robimy, co można robić w domu w sposób bezpieczny, zgodny z prawem. Myślę, że to będzie taki fajny start, żeby porozmawiać troszkę o prawie, troszkę o technologii, a troszkę o technikach właśnie analizy różnego sprzętu, żeby zacząć badania w domu w sposób bezpieczny i legalny.
Cześć, jestem Kamil. Dzisiaj będziemy pokazywać, jak robić CAN injection, ale opatrzymy to trochę w aspekty prawne, które przedstawi Sebastian. Zobaczycie.
Witamy serdecznie na pierwszym wydarzeniu Device Deep Dive. Bardzo Ci dziękujemy za zaufanie tak naprawdę, bo to robimy po raz pierwszy.
Cześć, Sebastian Zieliński. Będziemy prowadzili warsztat polegający m.in. na hakowaniu motocykla i na rozmowie o tym, jak powinniśmy podejść do tego z perspektywy prawnej, bezpieczeństwa społeczeństwa i typowego cybersecurity.
Jedna najważniejsza rzecz.
Lecisz ciągiem. Jedna najważniejsza rzecz. Dlaczego motocykl wydający się bezpieczny wcale taki bezpieczny być nie musi?
Taką część fabularną będzie opowieść kryminalna. Chcemy, żeby całe spotkanie było w ramach storytellingu, żebyście się poczuli, jakbyście byli w serialu na Netflixie.
Mam na imię Beata Nowak, jestem żoną jednego z tutaj głównych prezenterów. Ja odpowiadam za zdjęcia. Bardzo się cieszę, ponieważ podglądałam przygotowania, cieszę się na to, co się wydarzy. No i co, trzymam za chłopaków kciuki. Tyle, powodzenia.
A jak Maciek zepsuje cudzy motor, nie trzeba będzie go odkupić?
Nie, myślę, że się dogadają.
Stąd to zaplanowanie tego warsztatu w taki sposób, że przechodzimy najpierw przez część fabularną, gdzie będziemy starali się Was osadzić w takim kazusie, który wymyśliliśmy, który pokazuje pewne problemy w wymyślonej sprawie kryminalnej, wszelkie podobieństwa do prawdziwych osób, o ile nie powiemy, że one są zasadne, to są oczywiście niezasadne i to jest wyłącznie nasza wyobraźnia.
Mateusz, jakie oczekiwania wobec warsztatu?
Strzałowe.
Witamy Was Hardware
Odpalałeś kiedyś motocykl?
Tak, odpalałem.
A cudzy na kablu?
Niestety nie, ale może dzisiaj będę miał okazję.
Tak jak Sebastian wspomniał, jesteśmy troszkę tutaj w warstwie fabularnej.
Nasza wymyślona grupa przestępcza jest przez niego kierowana i w swojej strukturze przypomina działalność gangów motocyklowych, których część z Was może kojarzyć.
Przemek, jakie oczekiwania co do dzisiejszego warsztatu?
Mam nadzieję, że uda się odpalić motocykl.
Odpalałeś kiedyś motocykl?
Wielokrotnie, ale nigdy za pomocą komputera.
Niepożądane drgania motocykla, zwłaszcza przy szybkiej, niebezpiecznej jeździe.
Jak ta pierwsza część? Jest spoko?
Dobrze.
Jak oczekiwania dalej?
Spoko.
Mniej więcej tak. Słuchaj, mam plan. Jaki? Sprytny.
Oczekiwania?
Ja nie miałem żadnych oczekiwań właściwie, ale do tej pory bardzo fajnie jest.
A co byś chciał na końcu dowiedzieć się, usłyszeć?
Ja bym chciał dowiedzieć się wszystkiego na temat tego, co chłopaki przygotowali odnośnie CAN Injection, a szczególnie jak działa immobilizer w takich motocyklach.
Bywał w warsztacie, tam pomagał, ponieważ panowie trudnili się również kradzieżą samochodów, to na przykład kasować historię.
Na razie pozytywnie, a oczekiwań to chyba nie mieliśmy zbyt wielkich, w sensie żadnych konkretnych. Tak? Obaj jesteśmy odrobinę zdziwieni wstępem fabularnym.
To nie wiedzieliście, że będzie wstęp fabularny?
Nie sądziliśmy, że będzie taki.
Był taką jakby złotą rączką, jeśli chodzi o hacking w grupie.
A jak myśleliście, że jaki będzie?
Będzie dużo prostszy i uboższy. <laughs> No tutaj było takie mocne wprowadzenie fabularne rzeczywiście, a nie takie...
2 minuty zajawki i przechodzimy do konkretów.
Tak.
Ale to, co zrobili, to wzmacnia w takim układzie apetyt na więcej?
Jak dla mnie jest ciekawą taką, no nie spotkałem się z takim wprowadzeniem fabularnym, więc jest to pewna ciekawostka, która...
Okej.
W naszej historii spadł z urwiska, natomiast było to bardzo trudno wypromptować.
Wiesz co, bardzo ciekawe takie podejście, dosyć rozbudowana ta część, jakby forma ta prawna, prawno-karna, także bardzo interesujące, super.
Element, który nie pasował do konstrukcji, bardzo rzadko widoczny w motocyklach, były to szczątki czegoś, co przypominało komputer.
Dobra, i jak na końcu wrażenia z tego?
Bardzo ciekawe. Dowiedziałem się w sumie sporo o technologii, o której nie miałem żadnego pojęcia, czyli właśnie o CAN. Także fajna prezentacja, taka interaktywna, można powiedzieć. Można zadać pytanie, dostaniesz odpowiedź. Naprawdę świetnie.
Gdzie ci się to może przydać?
Jeszcze nie wiem, ale na pewno zakrawa to dziedzinę mojej edukacji, bo jest na cyberbezpieczeństwie, a to jak najbardziej się wpasowuje w cyberbezpieczeństwo, więc prawdopodobnie w karierze na pewno się przyda.
Czego życzysz ekipie Maciek, Seba i Kamil?
O kurczę, sukcesów na pewno jakiś i co? Polepszania branży motoryzacyjnej?
Trochę lepiej zrozumieć to, co tam się stało. Myśmy wzięli do tej historii założenie, uproszczenie, że został znaleziony mikrokontroler.
Jak się podobało to, co widziałeś?
Dobrze się podobało, nowości.
Dużo, dużo nowości, czy tylko trochę?
Dużo, ja akurat dla mnie dużo.
Gdzie wykorzystasz tą wiedzę?
Jak się przebranżowię, to pewnie wykorzystam. Prawa się już nauczyłem, czas na techniczne.
Czego życzysz Maćkowi, Sebastianowi, Kamilowi?
Żeby więcej takich zrobili prezentacji i pociągnęli też inne tematy.
Co powiesz komuś, kto dzisiaj tutaj nie był?
No, żeby nadrobił.
Właściciel, który zna PIN, może wpisać ten PIN i uruchomi zapłon. Teraz uwaga, chwila prawdy.
Źle wcisnąłem.
Jak źle wcisnąłeś? Inżynierze! Dobra, zostaw.
Kamil jeszcze.
Daj mu chwilę. No tak, źle wcisnął. Bo jakby go nie było, to trzeba byłoby połączyć wszystko ze wszystkim. Czyli ten dashboard musiałby mieć naście kabelków połączonych z czymś innym. Czyli taka
Byłem przede wszystkim ciekaw, jak będzie wyglądało to spotkanie. Było interesujące. Fajny był aspekt prawny, którego na co dzień tak człowiek nie widzi, a bądź go nudzi, a tu była fajna pigułka i fajnie podana.
Powątpiewałeś w to, że uda się Kamilowi odpalić albo zgasić?
Byłem przekonany, że się uda.
W tym pinie od dołu znaleźliśmy stałe napięcie 12 V. Na drugim pinie nie znaleźliśmy.
Dostałeś to, co dzisiaj chciałeś na warsztacie?
Zdecydowanie.
Kibicujesz chłopakom przy kolejnym projekcie?
Jak najbardziej, bo pokazują coś, co jest niewidoczne, a my mamy tylko poczucie bezpieczeństwa. Więcej takich warsztatów.
Start. Mhm. Nie, to go wyłączy. To czarne naciśnij.
Jest okej.
Jest pin teraz, chcę od ciebie pin.
To, tak?
No nie chcę nic, tak?
Chcę pin.
Chcę pin, nie startuje.
No.
Nic się nie dzieje, puść. Naciśnij teraz. Dobra, no podusisz. Czyli wysłałem tą ramkę.
Bardzo mi się podobał.
Co byś chciał, żeby jeszcze pokazali, że to można zrobić, czego ktoś nie przewidział, że się da zrobić?
Wiesz co, trochę myślę, że dobrym pomysłem byłoby pokazanie, jak się jednak zdalnie połączyć z motocyklem i czy jest w ogóle taka możliwość. Jadąc obok.
Guzik? Czarny guzik. Naciśnij czarny guzik.
Okrągły czy...
Okrągły. Gazu. Pokaż. Wyślij mi tą ramkę. Wysyłaj.
Jak się podobał warsztat?
Było fajnie. Mega, bardzo ciekawy, naprawdę. No po prostu czekam na więcej, w sensie ja uważam, że takie kwestie powinny być poruszane, powinny być dalej badane.
Co zrobiło największe wrażenie dzisiaj?
Prostota przeprowadzenia tego ataku, który moim zdaniem może mieć bardzo duże konsekwencje, jak na to, jak prosto można go przeprowadzić, no to robiło największe wrażenie.
Kamil, a ja mam pytanie jeszcze o te nowe motocykle, no bo to masz, tutaj rozumiem jest łączność tylko inaczej, nie masz tutaj Wi-Fi, nie masz Bluetootha, tak? W nowszych sprzętach masz to wszystko zamontowane. I teraz jak wygląda zabezpieczenie tych protokołów?
Zadowolony z warsztatu?
Tak, bardzo.
Największa wartość, jaką wyniosłeś, taka od razu, która ci się rzuca w usta.
Może kiedyś odpalę czyjś samochód.
Największa wartość dzisiejszego warsztatu.
Czym jest CAN?
Już wiesz, czym jest CAN?
No tak puszka, chyba.
Czy wy zrobiliście dzisiaj to, co chcieliście zrobić, tak jak chcieliście zrobić?
Tak, tylko warsztaty demo nie zawsze wychodzą.
Czy zrobiliśmy, słuchajcie, zrobiliśmy i to jest najważniejsze, udało nam się zebrać dużą kwotę na cel charytatywny. Zrobiliśmy coś od nas dla was, mamy nadzieję, że się podobało. Wy zrobiliście coś dla tych ludzi, dla tych uśmiechów, dla tych nadziei, które są. I tak, warsztaty nie zawsze się udają, ale wszystko się udało. Wydaje mi się, że jak na pierwszy start, no to wyszło nam bardzo fajnie.
Nie umiesz przycisku przyciskać.
Nie umiem przycisków, ale następny nie będzie motocykl. A wy panowie co uważacie?
Na razie.
Maciej, jak poszedł warsztat?
Ja myślę, że poszło bardzo dobrze. Pokazaliśmy wszystko, co chcieliśmy pokazać. Ja się bardzo cieszę, że była interakcja z publiką. Były fajne pytania, fajna dyskusja, fajna wymiana myśli. Dużo, dużo udało się dowiedzieć od publiczności, trochę przekazać, także ja się bardzo cieszę z interakcji i myślę, że naprawdę udany wieczór.
Właściciel, który zna PIN, może wpisać ten PIN i uruchomi zapłon. Teraz uwaga, chwila prawdy.
Źle wcisnąłem.
Jak źle wcisnąłeś? Inżynierze! Dobra, zostaw.
Kamil jeszcze.
Daj mu chwilę. No tak, źle wcisnął.
Może na następny warsztat Kamil zrobi ci lepszą instrukcję wciskania guzika.
No myślę, że jeszcze musimy zrobić jakiś lesson learned i następnym razem dopracować niektóre części, ale to pierwsze koty za płoty. Na razie było bardzo dobrze, a będzie jeszcze lepiej.
Guzik? Czarny guzik. Naciśnij czarny guzik.
Okrągły czy...
Okrągły.
Jak poszedł warsztat, Sebastian, z twojego punktu widzenia?
Najbardziej cieszymy się z tego, że mieliśmy z kim porozmawiać. Ten pomysł, żeby to była kameralna atmosfera i żebyśmy mogli wymienić myśli wzajemnie, to jest coś, z czego się bardzo cieszymy i tak chcielibyśmy te wydarzenia organizować.
Kamilowi udało się utrzymać wszystkie sekreciki w ryzach?
Odmawiam odpowiedzi na zadane pytanie. <laughs> Było doskonale. Następny będzie samochód.
Tak. Dziękujemy i tak jak panowie wspomnieli, jest to koniec części pierwszej, ale być może ciąg dalszy nastąpi i wtedy mamy nadzieję, że więcej o samochodach będziemy mogli opowiedzieć.
I nie tylko.
Dzięki.
Wynajmiemy garaż.
Na Narodowym jest następny.
Nie. Kamil, odpiąłeś ten...
Dużo rzeczy było, na które Kamil musiał uważać, żeby nie powiedzieć zbyt wiele, nie pokazać.
Dużo jest bardzo dużo mitów wokół tego, co wolno robić ze swoim sprzętem, czego nie. Wbrew pozorom można robić całkiem dużo, natomiast na pewne aspekty musieliśmy uważać rzeczywiście. Przede wszystkim nie chcieliśmy pokazać takich kwestii, które no, z perspektywy etycznej mogłyby posłużyć komuś na zewnątrz.
do działania, z którym się nie zgadzamy.
Jedna rada dla kogoś, kto chciałby powtórzyć tego typu działanie samodzielnie we własnym zakresie, na co z twojej perspektywy, chyba najbardziej prawnej, powinien uważać?
Pracujcie na własnym sprzęcie, nie róbcie nikomu krzywdy.
A co z dzieleniem się taką informacją w sieci? Ktoś może się czymś podzielić albo znowu gdzieś doczytać, czym nie może się podzielić?
Za każdym razem zastanówcie się, jak tę wiedzę, którą udostępniacie, można wykorzystać. Prawda jest taka, że dużo tych kwestii, które dzisiaj poruszyliśmy, można spokojnie w open source'owych źródłach znaleźć w internecie. Wprawdzie nie jest tak, że zwykle dzielenie się wiedzą naraża nas na odpowiedzialność bezpośrednio za pomocnictwo, ale za każdym razem zastanówcie się, czy chcecie, żeby to w ogóle musiało być rozważane przez organy ścigania czy kogokolwiek.
Bardzo cenna informacja. Dzięki, Sebastian.
Dzięki.
Kamil, ile było takich fuck-upów, których nie widzieliśmy, które opanowałeś na prędce?
O, chyba pół demo.
Ale to drugie pół wyszło dobrze.
A mam nadzieję.
No tak mówili, że było dobrze.
Zrobiliśmy scenariusz, przedstawiliśmy potencjalną, hipotetyczną wizję tego, co mogło się stać, więc wydaje się, że tak.
Jak miałbyś robić dokładnie to samo ćwiczenie jeszcze raz, to już wiesz, co zrobić lepiej, żeby to jeszcze było bardziej atrakcyjne?
Oczywiście natomiast zawsze jest ta doza niepewności przy robieniu czegoś live i każdy tak zwany research wymaga pewnych poprawek i powtarzania, wielokrotnego powtarzania tego samego.
Ale każdy to rozumie, że jak robisz warsztat, live, cokolwiek, to się może wydarzyć coś nie tak. Czy to, co dzisiaj było pokazane, podobna metodologia będzie w przyszłości w innych okolicznościach niż motocykl?
Na pewno będzie wyciągnięty lesson learned i zrobione będzie to troszkę lepiej. Zobaczymy, jak wyjdzie.
A gdyby ktoś ci podpowiedział na zasadzie hej, DDD, a zróbcie to i tamto, może odkurzacz, a może pralkę, a może kombajn i później by przywiózł to coś do studia albo dał miejsce, dałbyś radę pokusić się na coś takiego?
Oczywiście, że tak. Czekamy.
Czekamy na propozycję, a tymczasem ja wiem, że chłopaki coś planują. Co dokładnie planują, dowiemy się wkrótce. To było tyle z warsztatu. Kamil, ty już wiesz, co masz powiedzieć.
Dzięki wielkie za przybycie i dzięki za wsparcie.
Czego życzysz chłopakom na kolejny warsztat?
Tak samo udanego warsztatu jak ten, mega praktycznie duża wiedza.
Co stracili ci, których nie było?
Hands-on experience tak troszeczkę na zasadzie, co mogą wyciągnąć dla siebie z takiego warsztatu.
Device
Deep dive.
Deep Dive, nawet się tego nauczyłem. To tyle w ramach relacji z tego spotkania. Chłopaki zrobili mega robotę. Ponad 20 osób super zadowolonych, kilka innych uciekło, nie zdążyliśmy zapytać.